Proszę pana.
Starzec.
Proszę pana.
Starzec. Starzec.
Proszę pana.
Mamy kilka pytań.
Jack. Dam radę. Two. Odpowiem. Mówcie.
Kim jest mit o Krakenie?
Kraken. Jestem tylko prostym rybakiem. Kraken to mityczny stwór, który niszczył statki w cieśninie Gibraltarskiej i budził się raz na sto lat, aby atakować statki i w większości legend i mitów. Jak budził się raz na sto lat, to słuchał tej osoby, którą zobaczył zaraz po przebudzeniu. Ale pamiętajcie, powiem. Mówcie.
Kim jest mit o Krakenie?
Kraken. Jestem tylko prostym.
Proszę pana.
Starzec.
Proszę pana.
Mamy kilka pytań.
Jack. Dam radę. Two. Odpowiem. Mówcie.
Kim jest mit o Krakenie?
Kraken. Jestem tylko prostym rybakiem. Kraken to mityczny stwór, który niszczył statki w cieśninie Gibraltarskiej i budził się raz na sto lat, aby atakować statki i w większości legend i mitów. Jak budził się raz na sto lat, to słuchał tej osoby, którą zobaczył zaraz po przebudzeniu. Ale pamiętajcie, w każdej legendzie jest ziarnko prawdy. I pamiętajcie, to tylko mit i legenda. Jestem starym żeglarzem i widziałem co nieco.